Tempomat w DAF-ie, DAF 106, tempomat adaptacyjny. Dojeżdżam do poprzedzającego auta i moje automatycznie gwałtownie hamuje. A mam zadaną prędkość 89 na tempomacie. Zwolniliśmy do jakichś 70, 71. No i nie pozwoli mi się do niego zbliżyć. Tutaj mam taki odległościomierz. Mogę ustawiać w zakresie od 1 do 5. I na czym to polega? Teraz mamy na jedynce. Ustawimy dwójkę, to mi auto zwalnia i zwiększa się odległość od niego. Ustawimy na trójkę jeszcze bardziej, czwórkę i piątkę. Zakres od 1 do 5. Moje auto cały czas zwalnia. Robi się większa przerwa między autem jadącym przede mną. Jedziemy 69, 70. Cały czas zadane jest 89 na tempomacie. Nie mogę się do niego zbliżyć. A wszystko za sprawą tego urządzenia, czyli radaru odległościowego. Odległościowego, no tak by można nazwać. Tu mamy regulację odległości i możemy sobie jeszcze do niego podjechać. Zmienimy z piąteczki na dwójeczkę, na jedyneczkę. I co zrobi nasze auto? Nabiera prędkości. Powoli, bo jedziemy akurat pod górkę, ale nabiera prędkości i powoli zbliżamy się do tego auta. I więcej nam nie pozwoli. A jakby facet wcisnął hamulec gwałtownie, to i u nas gwałtownie auto zatrzymuje się. Bardzo dobry wspomagacz w czasie jazdy. I teraz auta obok mnie przejadą. Ja zmienię pas. I mój samochód już nie widzi nikogo przed sobą i automatycznie przyspiesza do tej zadanej prędkości. Teraz mamy pod górkę akurat, to on będzie wolniej przyspieszał, ale przyspiesza. Nic nie robię. On sam sobie dodaje gazu i gonimy gościa. Nie ma nic przed nami, radar nic nie wychwycił i nabiera prędkości do naszej zadanej 89. No i tyle.